Czy wiesz, że to, co jesz po menopauzie, może mieć ogromny wpływ na Twoje zdrowie i samopoczucie? W tym etapie życia organizm kobiety przechodzi wiele zmian, które mogą wpływać na metabolizm, zdrowie serca, kości czy funkcję mózgu. Na szczęście istnieją produkty, które pomagają złagodzić te zmiany i wspierają zdrowie na każdym etapie. Oto 9 produktów spożywczych, które warto włączyć do diety, by poczuć się lepiej każdego dnia. Pierwszym produktem, który zasługuje na Twoją uwagę, są owoce jagodowe. Badania wykazały, że regularne spożywanie owoców jagodowych obniża ciśnienie krwi oraz poprawia profil lipidowy, co zmniejsza ryzyko miażdżycy. Dodatkowo spożywanie 180 gramów borówek, czyli nieco ponad 3 garści owoców, korzystnie wpływało na pamięć i koncentrację poprzez usprawnienie przepływu krwi do mózgu, spowalniając procesy neurodegeneracyjne. Ich właściwości przeciwzapalne, potwierdzone m.in. przez badania dotyczące truskawek i borówek, pomagają opóźnić procesy starzenia, a antocyjany z czarnej porzeczki wspierają zdrowie kości. Osoby z cukrzycą powinny kontrolować ilość spożywanych owoców jagodowych ze względu na zawartość cukrów prostych. Kolejnym produktem jest siemię lniane. Dzięki wysokiej zawartości lignanów, kwasów omega-3 i błonnika może ono przynieść wiele korzyści zdrowotnych. Siemię lniane pomaga łagodzić objawy menopauzy, takie jak uderzenia gorąca czy wahania nastroju, dzięki fitoestrogenom, które naśladują działanie estrogenów. Wspiera również układ sercowo-naczyniowy, obniżając ciśnienie krwi i poziom złego cholesterolu, co zmniejsza ryzyko miażdżycy. Jego składniki odżywcze wzmacniają także kości, co jest szczególnie ważne w profilaktyce osteoporozy. Po menopauzie skóra staje się bardziej sucha i mniej elastyczna, a włosy mogą wypadać. Dzięki kwasom omega-3 siemię nawilża skórę od wewnątrz i poprawia jej kondycję, a także wzmacnia włosy. Wspiera też trawienie, zapobiega zaparciom i pomaga regulować poziom cukru we krwi, co może zmniejszać ryzyko cukrzycy typu drugiego. Nie bez znaczenia jest również jego rola w profilaktyce nowotworowej. Lignany mogą hamować rozwój hormonozależnych nowotworów, takich jak rak piersi. Ponadto siemię może wspomagać funkcjonowanie mózgu, poprawiając pamięć i nastrój.
oraz zmniejszając ryzyko chorób neurodegeneracyjnych. Najlepiej spożywać siemię mielone, dodając je do jogurtów, koktajli czy sałatek. Osoby z niedoczynnością tarczycy powinny zachować ostrożność przy spożywaniu siemienia lnianego ze względu na zawartość goitrogenów, choć przy zbilansowanej diecie i umiarkowanym spożyciu nie stanowi ono istotnego zagrożenia dla zdrowia tarczycy. Nie sposób pominąć jarmużu, prawdziwego zielonego sprzymierzeńca w walce o zdrowe kości i serce. Jarmuż jest bogaty w wapń oraz witaminę K, niezbędne do utrzymania odpowiedniej gęstości kości i zapobiegania osteoporozie. Badania wykazały, że jego regularne spożywanie wpływa korzystnie na profil lipidowy, zwiększając poziom dobrego cholesterolu i obniżając stężenie trójglicerydów oraz glukozy na czczo, co sprzyja zdrowiu serca. Dodatkowo luteina obecna w jarmużu wykazuje działanie neuroprotekcyjne, wspierając funkcje poznawcze i chroniąc wzrok, co zmniejsza ryzyko zaćmy i zwyrodnienia plamki żółtej. Jarmuż ze względu na wysoką zawartość witaminy K może wpływać na działanie leków przeciwzakrzepowych. Kolejnym produktem wartym uwagi jest kurkuma, złoty środek na stany zapalne. Kurkumina, będąca głównym składnikiem kurkumy, znana jest ze swoich właściwości przeciwzapalnych, przeciwutleniających i neuroprotekcyjnych. Badania wykazały, że kurkumina poprawia funkcje poznawcze, zmniejszając ryzyko demencji, a także korzystnie wpływa na regulację poziomu cholesterolu i funkcję śródbłonka, co może zmniejszać ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Dodatkowo badania sugerują, że kurkumina wspiera profilaktykę raka piersi poprzez eliminację komórek o potencjale nowotworowym. Aby wzmocnić jej działanie, warto łączyć kurkumę z piperyną z czarnego pieprzu. Badania wykazały, że to połączenie zwiększa biodostępność kurkuminy nawet o 2000%. Kurkuma może wchodzić w interakcję z lekami przeciwzakrzepowymi. Należy też pamiętać, że nadmierne spożycie kurkuminy, zwłaszcza przy jednoczesnym stosowaniu piperyny, może powodować niepożądane efekty, takie jak dolegliwości żołądkowo-jelitowe czy zaburzenia trawienia. Dlatego warto zachować umiar i w razie potrzeby skonsultować suplementację z lekarzem lub dietetykiem. Kolejnym niezastąpionym elementem diety jest zielona herbata, często określana mianem eliksiru długowieczności. Badania wykazały, że regularne spożywanie zielonej herbaty obniża poziom złego cholesterolu oraz trójglicerydów. Dodatkowo wpływa na stabilizację poziomu glukozy po posiłku, obniżając jej stężenie o średnio 3%.
Co więcej, kobiety, które zaczęły pić zieloną herbatę przed menopauzą, osiągały wyższą gęstość mineralną kości, co redukuje ryzyko osteoporozy. Jedna z metaanaliz wykazała również, że regularne spożywanie zielonej herbaty wiąże się z 15% niższym ryzykiem zachorowania na raka piersi. Nadmierne spożycie zielonej herbaty może powodować problemy żołądkowe i wpływać na wchłanianie żelaza, a osoby wrażliwe na kofeinę powinny unikać jej picia wieczorem, aby nie zaburzać snu. Orzechy włoskie to kolejny produkt, który warto włączyć do codziennej diety, zwłaszcza dla wsparcia zdrowia serca oraz kontroli poziomu cukru. Jedno z badań wykazało, że spożycie jednej garści orzechów włoskich dziennie poprawia funkcjonowanie naczyń krwionośnych i obniża poziom złego cholesterolu. Dodatkowo zawarte w orzechach kwasy tłuszczowe wielonienasycone wspierają regulację poziomu glukozy oraz poprawiają wrażliwość na insulinę, zmniejszając ryzyko rozwoju cukrzycy typu drugiego. Orzechy włoskie są wysokokaloryczne, dlatego zaleca się spożywanie ich w umiarkowanych ilościach. Kiedy już zadbasz o serce i metabolizm, warto sięgnąć po brokuły, szczególnie w postaci kiełków, które są doskonałym źródłem sulforafanu. Badania wskazują, że sulforafan wspiera mikrobiotę jelitową, poprawia trawienie oraz równowagę oksydacyjną, co jest kluczowe w okresie okołomenopauzalnym i może pomóc w profilaktyce wielu przewlekłych chorób, w tym nowotworów i chorób serca. Dodatkowo działanie neuroprotekcyjne sulforafanu może chronić mózg przed chorobą Alzheimera. Warto jednak pamiętać, że brokuły, jak i inne warzywa krzyżowe, np. kapusta, kalafior czy brukselka, zawierają goitrogeny, które mogą wpływać na funkcjonowanie tarczycy. Na szczęście badania potwierdzają, że obróbka termiczna, taka jak gotowanie, znacząco redukuje zawartość substancji goitrogennych, niwelując ich potencjalny wpływ na tarczycę. Brokuły mogą też powodować wzdęcia u osób z wrażliwym układem trawiennym. Czy warto jeść awokado w okresie okołomenopauzalnym? Okazuje się, że tak. Awokado to kremowy dodatek, który dostarcza cennych tłuszczów korzystnych dla serca i skóry. Badania wykazały, że regularne spożywanie awokado prowadzi do obniżenia poziomu złego cholesterolu. Awokado to także cenny składnik wspierający zdrowie skóry. W jednym z badań kobiety przez 8 tygodni codziennie spożywały jedno awokado, a jego wpływ na kondycję skóry twarzy był szczegółowo analizowany. Wyniki wykazały poprawę elastyczności i jędrności skóry, zwłaszcza na czole, co sugeruje, że zawarte w awokado kwasy tłuszczowe i przeciwutleniacze mogą wspomagać jej strukturę i wygląd. Choć mechanizm tego działania wymaga dalszych badań, uzyskane wyniki wskazują, że awokado może wspierać skórę w okresie okołomenopauzalnym, kiedy jej nawilżenie i sprężystość często ulegają osłabieniu. Ze względu na wysoką kaloryczność, awokado warto spożywać w umiarkowanych ilościach. Na koniec warto wspomnieć o gorzkiej czekoladzie, zdrowym deserze, który nie tylko poprawia nastrój, ale także wspiera zdrowie. Badania wykazały, że spożywanie czekolady o zawartości kakao wynoszącej około 85% wpływa korzystnie na mikrobiotę jelitową, co może redukować negatywne stany emocjonalne. Ponadto regularne spożycie gorzkiej czekolady zmniejsza uczucie zmęczenia oraz poprawia pamięć, a także wspiera kondycję naczyń krwionośnych, obniżając ryzyko nadciśnienia i zakrzepicy. Choć czekolada często kojarzy się z wysoką kalorycznością, badanie przeprowadzone z udziałem kobiet po menopauzie pokazało, że spożycie gorzkiej czekolady zmniejsza późniejsze spożycie kalorii w porównaniu do mlecznej czy białej czekolady. Może to pomóc w lepszej kontroli apetytu i utrzymania właściwej masy ciała. Wybieraj gorzką czekoladę o zawartości co najmniej 70% kakao. Podsumowując, okres okołomenopauzalny to ważny moment, aby zadbać o swoje zdrowie poprzez świadomy dobór produktów w diecie. Wprowadzenie do codziennej diety powyższych 9 składników może znacząco wpłynąć na poprawę zdrowia serca, kości, mózgu oraz kondycji skóry. Pamiętaj jednocześnie o ostrzeżeniach. Wiedza o potencjalnych ograniczeniach pozwoli Ci jeszcze lepiej zadbać o swoje zdrowie. Podziel się w komentarzu, który z tych produktów już dziś zagości w Twojej diecie. Pozwól sobie na zdrowotną rewolucję i ciesz się każdym dniem. A jeśli chcesz dowiedzieć się, ile jajek możesz jeść po menopauzie oraz jaki wpływ mają one na Twoje zdrowie, obejrzyj mój poprzedni film. Kliknij miniaturę, którą widzisz na ekranie. Dziękuję za oglądanie. Subskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów o zdrowym odżywianiu. Do zobaczenia w następnym odcinku.